Siemaneczko kochani, pokażę wam, gdzie znaleźć typa za ogrodzeniem dzisiejszego dnia. Jeżeli jesteście pierwszy raz na tym kanale, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. No się łapkę w górę możecie zostawić zawsze, ale subskrypcję zostawcie. No dobrze, przejdźmy do rzeczy. Koniec z błaganiem standardowym jak na wszystkich kanałach. Dobra. Widzicie, od tego miejsca, gdzie macie... No, najlepiej ich puścić przodem generalnie. Okej, no i od tego miejsca, gdzie macie te dwa fat traki tutaj, to musicie trzymać się lewej strony i bardzo, bardzo wolno. Naprawdę to jest bardzo ważne. Hamujcie ile się da. O, widzicie? O. Staracie bardzo mocno wyhamować i trzymacie jak najbliżej tej strony. O, widzicie, i tu jest ten płotek. Z tego płotka się odbijamy. Wchodzimy tutaj za ogrodzenie i tutaj mamy typka i od razu buta możecie odebrać sobie. I zadanie macie wykonane. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. No i miłego dnia. Cześć.